Cześć, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Tobie 10 magicznych słów, które mówimy zbyt rzadko w codziennym życiu. Słowa te pomagają utrzymywać zdrowe relacje i budować wzajemny szacunek między ludźmi. A więc przejdźmy już do rzeczy. Pierwsze magiczne słowo używamy wtedy, kiedy chcemy wyrazić swoją prośbę w grzeczny sposób. Chodzi tutaj oczywiście o słowo proszę. Na przykład, czy mógłbyś mi pomóc, proszę? Nie zapomnij także wyrazić swojej wdzięczności za uzyskaną pomoc, korzystając z drugiego magicznego słowa, którym jest dziękuję. Kolejne dwa słowa wykorzystasz wtedy, kiedy rozpoczynasz lub zakończasz dane spotkanie. Mowa tutaj oczywiście o uniwersalnym słowie dzień dobry na powitanie oraz o słowie do widzenia na pożegnanie. Zwroty te wyrażają sporą uprzejmość i szacunek wobec Twojego rozmówcy. Kolejne magiczne słowa wykorzystujemy wtedy, kiedy dochodzi do popełnienia błędu. Mowa oczywiście o słowie przepraszam. Na przykład, przepraszam, że to zniszczyłem. Na taki zwrot często usłyszysz kolejne magiczne słowo, którym jest nie ma za co. Odpowiedź ta pokazuje, że wyrządzenie nam szkody nie było dla nas problemem. Kolejny zwrot wykorzystamy w sytuacji, kiedy dochodzi do jakiegoś sukcesu. Przykładowo ktoś zdobył pewne trofeum czy wygrał dane zawody. No i w takim przypadku należy wykorzystać słowo gratulacje. W ten sposób wyrazimy odpowiednią radość i uznanie dla osoby, która osiągnęła sukces. Następne magiczne słowo wykorzystujemy wtedy, kiedy życzymy komuś dobrego posiłku. Praktycznie zawsze jest to słowo wykorzystywane przed posiłkiem i chodzi w tym przypadku oczywiście o zwrot smacznego. No dobrze, a co w sytuacji, kiedy organizujesz jakieś spotkanie i chciałbyś, żeby ktoś na nie przyszedł? Wtedy skorzystasz ze słowa zapraszam, chcąc wyrazić swoją gościnność wobec drugiej osoby. Ostatnie słowo, które wykorzystujemy, stosujemy w sytuacji, gdy prosimy kogoś o przebaczenie. Wszystko oczywiście w nawiązaniu do krzywdy, którą wyrządziliśmy drugiej osobie. Mam tutaj na myśli słowo wybacz, które pomoże Ci w takim przypadku złagodzić sytuację. A Ty, których magicznych słów używasz na co dzień? Koniecznie napisz o tym w komentarzu. Udostępnij także to nagranie swoim znajomym w mediach społecznościowych, a póki co do zobaczenia w kolejnych odcinkach.